Cześć, dzień dobry. Moi drodzy, witam Was dzisiaj pełna energii i ekscytacji, ponieważ chcę Was zaprosić do wzięcia udziału w programie Podlaski Detoks. Podlaski Detoks jest to program oczyszczająco-odchudzający, który startuje już trzeciego listopada i jest on przeznaczony dla tych osób, które chcą podreperować stan swojego zdrowia, a przy okazji zrzucić parę zbędnych kilogramów. Czas trwania programu to siedem bądź czternaście dni. Co takiego program uwzględnia? Otóż wiele, wiele rzeczy. Między innymi podstawą na pewno będzie dieta, która będzie miała działanie oczyszczające. Jej silnym wsparciem będzie kuracja aloesem. Aloes, jak wiemy, oczyszcza organizm, regeneruje jelita, pozytywnie wpływa na pracę układu trawiennego, jest też silnym antyoksydantem. Oprócz diety, oprócz kuracji aloesowej jest przewidziana również codzienna aktywność fizyczna. Między innymi będą marszobiegi, ćwiczenia oddechowe, które mają działanie relaksacyjne, jak również dotleniające nasze komórki, co jest bardzo ważne w przypadku procesu oczyszczania. Codzienną atrakcją, myślę, będzie też to, że będziecie mogli wziąć udział w takich krótkich prelekcjach, wykładach, podczas których będę dzieliła się praktyczną wiedzą na różne tematy, między innymi jak zdrowo i skutecznie schudnąć, jak wpływa na nasze zdrowie i na cały proces odchudzania psychika i styl życia, jakie zioła można stosować w procesie odchudzania i w procesie oczyszczania, czy na przykład jak sobie radzić ze spadkiem motywacji w trakcie odchudzania. Osoby zainteresowane będą mogły skorzystać z indywidualnych konsultacji dietetycznych, które będę na miejscu przeprowadzała, jak również będą mogły zamówić u mnie skomponowaną pod własne potrzeby mieszankę ziołową. Co jeszcze? Kochani, na miejscu będzie grota solna, sauna, siłownia, baseny, co tam jeszcze jest? Będzie można się trochę pomasować, skorzystać z kompleksu spa. To takie najważniejsze informacje. Chciałabym jeszcze dodać parę zdań na temat samego organizatora, bo to jest istotne. Organizatorem jest Eternite Poznaj Podlasie. To jest centrum wypoczynkowe, kompleks wypoczynkowy Centrum Odnowy, znajdujący się w województwie podlaskim, miejscowość Wólka Nadbużna. Pewnie nie znacie, ja też nie znałam do tej pory. Przepiękna, malownicza miejscowość, ogrom lasów, zieleni, dzikich zwierząt. Idealne miejsce, żeby się zrelaksować, odpocząć i nabrać sił. Tak więc serdecznie Was zapraszam. Jeżeli zainteresowałam Was tematem i chcielibyście uzyskać więcej informacji, zapraszam bezpośrednio do Eternite Poznaj Podlasie bądź do Moniki Stanisz. Myślę, że to by było wszystko na dziś. Będę Wam bardzo wdzięczna, jeżeli udostępnicie ten filmik dalej, bo jeżeli nie Wy, to być może Wasi przyjaciele, znajomi, rodzina byliby zainteresowani wzięciem udziału w takim programie oczyszczającym. Dziękuję Wam bardzo, ściskam Was mocno i do zobaczenia, mam nadzieję. Pa, pa!